Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Good Pizza, Great Pizza i zaczynamy sobie kolejny dzień, 16. Jedziemy. Bezdomny karmi niedźwiedzie pizzą. Opiekunowie zwierząt wykopali go z zoo, ale nie skonfiskowali pizzy. Ale to nie... To już nie było przypadkiem? Zgłoszona pizzeria jest teraz ponownie otwarta po krótkiej przerwie na przekąskę. Wygląda na to, że mamy entuzjastycznego piekarza. To wszystko na dziś. Good Pizza, Great Pizza. No to w sensie było o mnie. Podlewamy kwiatka. Co to jest? Specjalna dostawa, proszę. Okej. Co tam dostałem? A, kasę! Kasę mam nową! I kaktusa. Słucham, cześć. Kiełbasa 0 kawałków. Czyli nie kroić. I z kiełbasą? To w sensie? Nie krój, no wiem. Ser kiełbaski, sos. Okej. Sos kiełbaski. Zaraz, zaraz. A ser? Ser też, no oczywiście. Nie kroić pizzy. Co to ma być w ogóle? Dobra, trochę tych kawałków wrzuciłem. I nie kroić. Czyli w sensie, że do kosza. No dalej, dalej, dalej. Come on, bo klient się niecierpliwi już. Dobra, bez krojenia. Proszę bardzo. Najlepsza pizza świata. Dziękuję, dziękuję. Słucham. Z pieczarkami pizzę. Och, i zrób dobrze wypieczoną. Okej. Z pieczarkami. Okej. Pieczarki, pieczarki, pieczarki. Ser. I pieczarki. Dobra. Dawaj dwa ciasta od razu. Dobrze wypieczoną, czyli dwa razy. No. Dalej, przekładamy jeszcze raz do pieca. I jak wyjedzie, to zabieramy. A kroić panu? A, pokroimy. Jak mówi, że nie pokroić, to kroimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie? Jak to dwie? O rany, dwie! No to teraz straciłem czasu.
Ale numer. Słuchajcie. Wyrzucę sobie tak jeszcze, od razu sos sobie tu założę. A tą jedną. Będę nadrobię może w następnej tej. No dobra, drugi sos też sobie dołożę od razu. Niech będzie przygotowany od razu. Jest pizza, dobra, idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile? Jeszcze jedna? No chyba... Ile on chciał tych pizz? No żart, co on... Co to za głodomor jakiś? O rany. To przecież to spędzę tutaj nad robieniem tej pizzy nie wiem ile czasu dla niego. Jeszcze jedna. To ile on chciał? 4? Piecza, piecza, 3 w sensie. Piecza, piecza, piecza to chyba 3. O rany, kolego. Ale żeś mi dał zamówienie. W ogóle nawet... O. Pies? Okej. Mogę dostać hot doga? Nie. Okej. Nie mam hot doga, sorry. Pizza z kiełbasą, okej. Pizza z kiełbasą. Pizza z kiełbasą. Chyba nie będę dokładał nowej. Tutaj nałożę sobie sera od razu. Tam się niech robi. Jak przyjdzie mi, że chcę bez sera. No. Proszę bardzo, smacznego.
No, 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 no.
Super, cieszę się. Odbierz. I tu mam jeszcze jakieś osiągnięcie. Zaloguj się, dobra. Mam tam trochę. Jak tam, jak tam? Słucham, dzięki.
Ta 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 ta.
O, strzelaj, mam kilka dolców, pasuje? Okej.
Ta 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 na.
Pepperoni proszę, okej. Pizzeria pepperoni. Jaka będzie ekspresowa, zobaczcie, od razu przygotowana. To będzie jeszcze jeden klient, to sobie jedną pizzę wezmę. Na pewno.
No. Smacznego.
Oh, ba ba da da.
Na górze róże, na dole fiołki, a ta pizza jest jak co? Nie zrozumiałem. Dobra, nieważne. Cebula. Aha, jakiś złodziej. Okej. Ej, ale miałem klienta jeszcze. Niewiele zarobiłem, ale okej, no 15 dolarów. Słuchajcie, kupuję paprykę. Ale muszę naprawa zamków. No właśnie, muszę naprawić zamki koniecznie, bo mi się włamią. Automat do cebuli. Ale fajny, 500, tylko że aż 500. Skąd ja mam tyle tych pieniędzy wziąć na to? Ułatwia życie, ale niestety, no nie, no, nowy dodatek chciałem, ale nie stać mnie. No dobra, lecimy. Następny dzień. Co tam w wiadomościach? Zjesz to. Nowa pigułka obiecuje smak pizzy, ale w postaci tabletek. Ewa Chudakuska mówi tak, Magda Wessler się nie zgadza. Z innych źródeł. Naukowcy zajmują się medycyną sądową, uważają teraz, że wielki pożar w Chicago mógł zostać spowodowany przez wadliwe piece do pizzy. Jak łatwopalna jest twoja pizza? Oj, chyba się zepsuł piec. Od naszego sponsora. Gwarantuję dostawę w ciągu 30 minut lub wcale. Czyli co? Znowuż reklamuje się, że nie chce. Pozdrawiam. Teraz o wiele lepiej. Proszę, to dla ciebie. Okej. A co? Dostałem 52 pizzy z oliwkami i pepperoni, ale bez sera. Okej. Dwie pizze z pepperoni i oliwkami, tak? Bez sera. Pepperoni i oliwki. Fajna pizza w sumie. Oliwki. O, takie pizzy jeszcze nie robiłem. Idź do pieca. Dobra. Dobra, przesuwamy do kartonika. Kroimy kolejną. No. Raz, dwa, trzy i cztery.
Proszę bardzo, smacznego. Zamówienie gotowe. Dobra pizza w rzeczy samej. O, dobra, rosną mi bakłażany, widzę. Ludzie zawsze biorą pepperoni, ale dla mnie ciągle ciągnie do oliwek. Proszę, zrób moją super pizzę chrupiącą. Proszę. Pizza z oliwkami, dobrze wypieczona. Ok. Czy tylko chcę oliwki? No, dobrze. Tak będzie. Tylko oliwki. Trochę chyba za mało oliwek, a może nie. Dziwnie to wygląda. Dobra, zrobimy tak. Ciacho. Tutaj zrobimy z sosem od razu. Dobrze wypieczoną, czyli jeszcze raz. To wrzucimy sobie, słuchajcie, wrzucimy sobie tak. Tutaj zrobimy sobie ser od razu. A to zrobimy sobie z sosem. O, już jest. Smacznego. To takie dobre, super. Cieszę się, że się podoba. Cześć przyjacielu, chcę pizzę z pieczarkami i pepperoni. Okej, super. Pieczareczki. Moja ulubiona pizza, pepperoni. Ciekaw jestem, czy mam kroić tą pizzę, czy nie. Dobra. Dobra. No. Dobre, dobre.
No, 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 no.
Hej, nienawidzę pizzy. No to po co przyszła do pizzerii? Mhm. Nie kumam. W moim samochodzie jest niedźwiedź. Powinienem chyba zamówić pizzę z cebulą. Okej. Standardowa pizza z cebulą. Ja sobie zrobię jeszcze jedną, przygotuję od razu, bo zaraz będę miał jeszcze jednego klienta na pewno. Co oni z tym niedźwiedziem takim, że ten niedźwiedź to ten niedźwiedź to chce tam pizzę z cebulą. Smacznego. Tak, tak, tak. Proszę bardzo. Ale mam kasę nową fajną, co?
Oh, ba ba da da.
Cześć, kiełbaska. Mogę dostać dobrze wypieczoną? Okej. Pani chce pizzę z kiełbasą tylko.
Słuchajcie, jeszcze mi się uda obsłużyć jednego klienta z tego wynika, bo jest siódma, więc sobie wrzucę od razu. Ona chciała dobrze wypieczoną? Tak, czyli dwa razy do pieca. Ok. Jeszcze raz. Dobra, zaryzykuję, zrobię to z serem. Proszę bardzo. Lubię tę pizzę. No, jeszcze jeden klient. Będzie czy nie? Dziewczynka, ok. Połowa z kiełbasą, połowa z pieczarkami, ok. Połowa z kiełbasą, połowa z pieczarkami. I kiełbaski. No, zdążę jeszcze zrobić chyba jedną pizzę, coś mi się wydaje. Raz, dwa, trzy i cztery. Oj, koniec. Koniec. Ostatni klient. Smacznego, dziewczynko. Nigdy nie jadłem Nie. O! Mam przyszłość. Wielkie plany, kolego. Wciąż przyjaciele? Tak. Cokolwiek dasz, twój sklep będzie numerem 1. Zaufaj mi, kolego. Okej, bierzemy. Ostatnie ciasto akurat damy mu moją ulubioną pizzę oczywiście. Czyli ser, pepperoni. A jeszcze trochę mu dołożę tego składniku, bo tak coś mało wyszło. I pieczarki. Bez oliwek dzisiaj. Po prostu pepperoni. Po prostu pepperoni. No, dalej, dalej. Raz, dwa, trzy i cztery. I smacznego. Wydajemy. Proszę bardzo. Dziękuję. Super. Stałem osiągnięcie. Dzień 17 zrobiony. Teraz będzie dzień 18. Ale żeśmy zarobili 70 dolarów aż. I kupujemy nowy dodatek. Papryka. Super. No 50 dolarów mi zostało, także nieźle. Naprawy, ulepszenia, tu mnie na nic nie stać. Słuchajcie, to co? W tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie też napisać komentarz, a najfajniej mi będzie, jeżeli Zasubskrybujecie mój kanał. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów, wszystkich oglądających i do zobaczenia. Trzymajcie się. Good pizza, great pizza. Hejka!